Sport to zdrowie i to nie tylko powiedzenie, to fakt. A co na to dzieci? Sprawdźmy. Czy dla naszego zdrowia ważny jest sport?
Tak.
Tak.
Dlaczego?
Bo wtedy ciało się rusza.
Mhm.
I można mieć dużo energii.
Dlatego, że wtedy ciało się rusza. Sport to zdrowie, to znaczy zapomniałam.
Mięśnie się umięśniają.
Żebyśmy się ruszali i żebyśmy nie zachorowali.
Jak dużo ćwiczymy, to nasz organizm
Się rusza. I wtedy jest nam lepiej.
Bieganie. Ja na boisku w przedszkolu czasem gram w piłkę. Z dziadkiem gram w lotki.
Pić dużo wody, jeść warzywa i owoce i nie jeść słodyczy.
Jeszcze pić multiwitaminę.
Tylko czasami jeść słodyczy, ale bardzo mało. Marchewka,
Ziemniaki.
papryka.
Bo mają witaminy.
Bardzo też jest, bardzo zdrowy jest jarmuż. Dbanie o siebie.
A dbanie o siebie w jaki sposób?
Na przykład, że te rzeczy, które mamy robić, te powinniśmy robić, a nie, że dużo osób nie robi tych zasad i wtedy może się powiększa koronawirus.
Kiedy jesteśmy aktywni, ale też jemy dużo owoców i warzyw, to wzmacniamy naszą odporność, a to w czasie pandemii koronawirusa jest nam szczególnie potrzebne. No więc dbajmy o siebie.